Siostra, rękawiczki są tam, nie? Było bardzo profesjonalnie i po garażowemu. Czas chyba orzec, co to za gaźnik.
Nie wiem. Ty, a ostatnio też widziałem jakiś nowy mi się motocykl wyświetlił, jako marka, znaczy no w sumie
Paliwo jeszcze 95.
E5?
Jeszcze 5, 5%. Także człowieku, tu jest teraz ja kasuję razy 2 za to paliwo, bo 10 jest tańsze u mnie.
Ty, ale to... Ty.
<laughs> I KTM zrobione. No, siostra, rękawiczki są tam, nie?
Siostro rękawiczki, proszę o sąd. O człowiek.
No, już coś tu się tyle dzieje.
O, wystrzeliło.
No, żeby tak było bardzo profesjonalnie i po garażowemu. O, dzisiaj ja kręcę. No i w sumie
Proszę rozchylić nóżki, badanie będzie.
tak, proszę rozchylić przepustnicę. Będzie badanie. O,
Tu już wyskoczyła przepustnica.
to co? Czas chyba orzec, co to za gaźnik.
Nie wiem, widać tutaj? Ale...
Widać. Widać iglicę. Ale tego nie będziemy ruszać, bo nie ma sensu.
Nie, tutaj to nie. Mówię ci, że dalej te dysze bym chciał rozkręcić.
Nic nie będziesz przestawił. Sprawdźmy w ogóle. Nawet nie jest zła. Sama przepustnica.
Tutaj mamy podpowiedź, od czego to jest.
O.
Tu jest podpowiedź.
To jest WSK, tylko odwrotnie przyklejona.
<laughs>
<laughs> No, także przepustnica jest w dobrym stanie.
Daj no teraz.
Nawet.
Oho, ho, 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 kto tutaj kręcił?
Uuu, panie. Siostro, krzyżak.
No ale tutaj krzyżak, ale tutaj jest imbus.
Nie, Torx.
Tak?
Panie Prochaska.
No to kurde, ale czemu tak to dali?
Ten?
O kurde, panie. Ty, ale ja ty widzę, że masz nowe imadełko.
Tak, z mrówki.
Ja pierdziel.
Że może weź tego wsadzić do imadełka właśnie.
Tylko, że niestety.
Przez szmatkę.
Drewienka nie masz jakiegoś?
Za dużo wymagasz. Przez szmatkę. Ciach, ciach, ciach. No już powinien wejść, nie? I tak złapać między te.
Jak ty go sobie złapać, żeby mi to się nie ścisło?
No tak, nie? O właśnie. O, tylko do góry bardziej. O właśnie, żeby cię lepiej było kręcić, nie? No.
O ty.
O kurwa, żeś dopiekł.
Poszło. A ja nie wiem, kto to kręcił.
Tu masz torksika.
Tutaj też jest torks? Nie, zobacz, tutaj już ktoś był i rozwiercił.
No, to już było rozkręcane, nasi tu byli.
O matko.
O ty kurde, nie mogę. Boję się, żebym nie wiesz.
O, to może większy, co?
Żebym nie zerwał.
To może większy, nie. Ten jest mniejszy, ten jest mniejszy, ten jest większy. Ten jest jeszcze większy, ale to chyba nie będzie dobry.
To już mamy.
O, panie, tutaj narzędzi trzeba kilka użyć. Jeden gaźnik.
Ty, ale wiesz co, ja bym, trzymałbyś mi go, a ja bym... No kurde, ty nie chcę iść.
Może go weźmiemy na ten. Na zestaw.
Ty, ale zobacz, ten torksik.
Co, nie wchodzi?
Tak śmiesznie.
Matka, to kurwa. Cztery śruby, każda inna. KTM. Mówiłem, kup se WS-kę.
Ty, nie chcę się odkręcić.
Co ty mówisz? Ta puściła, tak?
Jest.
Może podgrzejemy coś, ściągniemy te wężyki i podgrzejemy go. Czy płaski nabijemy?
Poczekaj, no zobaczymy tą tego torksa. O, to ładnie.
O, gdzieś tak, bo nie trzeba cisnąć śrubę, a już możesz kręcić. Na takiej przekładce.
Tylko to mnie martwi, bo że jestem...
Już wyjechano.
No jak nie, to może nabijemy, wiesz, płaski.
No tak trzeba będzie zrobić. No.
Albo torksa wbijemy, chociaż...
Płaski torks. Płaski może co najpierw? Taki jest akurat. Chociaż tego trzeba... Ujej, przypiłowany. Przecież to jest tylko gaźnik. To powinno być tak skręcone, no nie... O. Tu masz torksa.
Ale nie, no, miałem ten... Krzyż. <laughs> Zginął.
Co?
Tu jest. <laughs> Ale amba.
Kurwa. Zestaw, kurwa. Trzymać go tu?
Nie, poczekaj, bo jak dociskam, to nie chce się kręcić.
No, trzymaj go, trzymaj sobie go tam.
Ty, no kurde, to mi idzie razem z rękojeścią. Nie.
To co nabijamy?
Co to masz?
Będzie co z tego? Nie no, musimy to jakoś. Zaraz się za to zabierzemy. Piłą ją. Mamy ją.
Poczekaj. O jest, puściło.
O,
Nacięty rowek profesjonalnie.
tak jest. Brzeszczotem z 89.
Ta na magnesówce.
Nie, poważnie, a te brzeszczoty to mam odkąd pamiętam. A młody byłem. Z kopalni. Brzeszczoty z kopalni. Ja pierdzielę. Nie dokręcajcie tak śrub w gaźnikach, bo przyjdzie oszaleć.
Popatrzyłem, czy jeszcze kleju gdzie tam niech to nie dał.
Albo silikonu. No. Dobra, to tak. Tomek se tam kręci, a wyrzućcie okiem. Tu się na razie nie kręci, ale się tu będzie się, zaraz się będzie kręcić. Zaraz półę montujemy. Szlifujemy, bo tam oczywiście zalało się proszkiem. Zakładamy lagi, kierę. Przerabiamy 6-woltową instalację na 12-woltową. No i jeździmy.
Rzuć sobie 18-woltową z tego, z Makity, akumulatory.
Stira. 18 z Makity, ta mocniejsza. 4 baterie poprosimy. To co, damy sobie trochę światła, czy nie?
Nie wiem, jak tam widać na tej kamerce.
No widać gorzej, nie?
Żebym się później w tych wężykach połapał.
Nie, no nagrywam wszystko, <laughs> więc wyciągaj je, no jakoś je zamontujemy, no to nie ma siły. Każde idzie do każdego odpływu. U! Przelewówka.
Czekaj, śrubeczki. Na miejsce.
Właśnie, tu masz kolejną.
Tam jedną to by się pasowało <laughs> wymienić już.
Dobra, wymienimy, znajdziemy coś. Tylko weź sobie to tam do jakiegoś tu masz, o. Proszę bardzo.
Nie mogę się?
Tak jest.
Pięknie.
I to, i tu, i tu wszystko, żeby było jedno w kupie. Przepustnica z aluminium, więc się nie przyczepi. Dobra. Jest pływaczek. No trzeba go ewidentnie przeczyścić, bo coś go podszarpywało i co tu się działo w ogóle?
O, obrotu wolnych nie trzymał. Mówię ci, bym wszystkie wziął i...
No, nie trzyma wodą. Zaraz przeczyścimy. Tu mamy bardzo profesjonalny sprzęt kominiarski.
Nie, ale zobacz troszeczkę. Trochę tutaj syfu jest, nie wiem, czy widać. Zobacz.
No jest, brud, brud. Brud, brud pogania.
Tu waciki by się przydało.
No tu może być problem.
O kurcz.
Wieku, proszę bardzo, to jest, uważaj. To jest bardzo profesjonalna pościel. Możesz sobie roztargać na 8 części. Waciki. A chusteczki higieniczne też nie, nie? Albo te na mokro te chusteczki.
Nawilżane?
Tak. Jakby ktoś chciał KTM-a Six Daysa, to w pakiecie z Husqvarną sprzedamy.
No właśnie. No, już powoli zdradza, tylko jeszcze teraz pojemności nie wiadomo, jaka pojemność tego KTM-a.
Tak. Pojemność męska. Męska bardzo. <laughs> Nie tam jakieś 100.
Dla podpowiedzi 3 małpki.
Trzy małpki, tak jest.
<laughs> Chociaż nie wiadomo, bo teraz małpki robią po 90 ml. Widziałeś?
Nie wiem, nie biję.
Ja też nie piję, ale ktoś mi tam pokazuje i mówi, ty,
<laughs> Co ty mówisz? A płacisz jak za 100.
opłacisz jak za 100.
No i widzisz, i po co to pić?
Cenę.
<laughs> Jesteś nie dość, że jesteś pijany, straciłeś kasy, to jeszcze cię wydymali.
Kurwa, w tym kraju to wiesz. Wiesz, w tym kraju kto jest bogaty?
Ten, co najwięcej kradnie.
Nie, ten co kradnie szybciej niż państwo go okrada.
A, no tak, no to w sumie logiczne. Tu jest pływaczek. Pod pływaczkiem widzę jakieś brudy. Ale nie mogę wam tego pokazać, bo po prostu mam tylko dwie lewe ręce i tylko jedną prawą. Tu tą dyszę na pewno bym tutaj wychuchał, wydmuchał, bo ona jakaś taka bardzo zaniedbana.
Wykręcimy ją.
Siódemka czy ósemka?
Ja to bym wszystko wykręcał. Daję siódemkę chyba, mi się wydaje.
Siódemka, proszę bardzo. Tak coś mi się wydaje. Nie.
O, szóstka.
O panie.
Weź tam kładź na miejsce, żeby nie poginęły. Tutaj ci daję.
No dobra, tu sobie mogą leżeć, nie? To jest bardzo dobry odcinek. Szkoła druciarstwa. Montujemy.
I wpadka.
No to są...
Guma strzeliła, wpadka.
Gdzie tam wsadzasz te paluchy? Takie rękawiczki sprzedają. No jakaś taka zajechana jest bardzo.
No to zajechana, czym zajechana?
Paliłem. Tego się nie je. A te profesjonalne
O, to.
to mi daj.
Spróbujemy. Jaki rozmiar?
O panie. Europejski najlepiej.
Europejski.
Kurde, dobre to takie. Kominiarz był zadowolony, nie ciśnij na siłę. To może mniejszym. O, bo tu już brud po nim wyszedł jakiś.
No to jest najcieńsze.
Tak?
Z włoskami to jest najcieńsze.
A to nie, no bez to nie.
To jest B, to są B.
To wychodzi w tę mańkę.
Czarny. Nie zepsuj. Pamiętaj, jak ściągnąłeś.
Mamy nagrane. Ale to będzie tak, tutaj.
Czyli tym do tyłu.
Zobacz, te łóżka, żeby były tutaj.
Mhm, w tył.
No i rozkręcamy dalej. Ty zobacz, tutaj, ale tu jest jeszcze coś ten.
No jakiegoś tam brudu nie ma. Nie wiem, co to jest, ale wypadał tylko skąd ja...
Masz, tylko że masz taki tors z dziurą.
No właśnie, nie mam takich.
Nie masz w tym komplecie?
Nie, takich rzeczy to tu nie ma. Mamy pytanko. Tu jest śruba od regulacji mieszanki paliwowo-powietrznej prawdopodobnie.
Ty tak, tylko i wyłącznie.
Bo ten gaźnik widzę pierwszy raz na oczy. Keihin. To może motoholik kolega będzie wiedział, bo on w tych gaźnikach chyba bardziej biegły jest. Ja to bardziej w tych klasycznych. I ile obrotów trzeba ją odkręcić? To jest pytanie. Czy jeden obrót, czy półtora, czy 2,5? Bo tak naprawdę ja ją wykręciłem,
Od ustawień początkowych, czyli
ale od ustawień początkowych. A wkręć ją w prawo i zobacz, ile obrotów wyjdzie. I będziemy wiedzieli mniej więcej, jaki ona ma zakres, nie? Do końca w prawo i licz obroty.
jeden pełny, drugi pełny, trzeci pełny,
I ciężko już.
no i niepełny czwarty.
No czyli tu bym się sugerował tak
Tak, 3,5 i ten 3,75.
3,5. To bym tak mówił między 1 a 2,5 bym strzelał. Ale jak coś, to możecie wrzucić jakiś komentarz, jak wam się będzie chciało i będziecie oglądać akurat ten filmik.
A no już teraz to możesz zdradzić, że to jest KTM 300 EXT.
KTM 6 Days.
No Six Days, no to już jest Argentina 2014.
Argentina, tak? No ale gaźnik Keihina, więc może ktoś coś będzie wiedział, także chętnie wysłuchamy w komentarzach jakiejś zjebki albo konstruktywnej wypowiedzi na temat tej śruby. Dobra, no dalej rozkręcamy. Delikatnie, żeby jej nie urwać, nie?
Dobra, zobacz, ona była klejona na coś.
Może się roztopiła, może ktoś dał jakiegoś kleju, silikonu, wiadomo to?
Do gaźnika.
No, ciekło, kapało mu, to mówi narzygam kleju. No to umyjesz, to się wytrze, a to umyjesz. Tu mamy profesjonalną,
Myjkę ultradźwiękową.
tak, bez dźwięku. No mruga, to za dużo światła tu jest.
No to przykryj teraz trochę.
Ale nie, no bo tak to nie będzie nic widać.
To mnie bardzo ciekawi. Nie wiadomo kto to, co to.
Kiedyś tutaj mi paprochy wchodziły właśnie pod to i mi, wiesz, cały czas ciekło paliwo.
To jest taki jakby ciężarek? Taki zamyka dopływ.
To zamyka dopływ.
Aha, dobra.
Tak, to zamyka dopływ. No bo pływak ciśnie na dół i wtedy zamyka.
No tak, tak.
I tam mi raz paproch wszedł i mi ciekło paliwo.
No to ten moment koło tego trzeba będzie...
Ale wiesz, i kompresor pomógł. Dmuchnąć się.
O Boże, koniec mrugania.
Co ci mrugał?
No mruga, bo za duża częstotliwość światła tu jest. Jak na ten czuły, profesjonalny aparat. No, także czyścimy. Tut, tut. No ale te wyciory super. Fajnie się tym czyści, polecam. Jak coś to jeszcze jest Goplana. Goplana jest w zestawie. To były ciastka chyba, dobrze pamiętam. Świetne, bo to też ma chyba z 60 lat.
Z takich większych, okrągłych pudełek, takich blaszanych, to się z karbitów waliło. O kurde. Śliny brakowało, żeby...
Mam jeszcze zespołem. Zespołem?
Nie masz śliwki na Łęczowskiej?
Z połem, no tak, no to nie wiem po czym to było, albo herbacie, albo kawie. Nie wiem, dobra.
Ty, a nie masz śliwki na Łęczowskiej?
Nie, nie, to już współczesna, nowoczesna.
No, przy gaśniku tego typu to akurat. On gaśnik współczesny.
Nie. No tak, tak, tak. Gdzie mi to tam? No dobra, niech ci będzie.
Nie skapnie nic, nie roz tego, lakier nie odejdzie z tej goplany.
No właśnie, bo to jest bardzo nowoczesny lakier. Nie, właśnie z tej to nie powinno odejść. <laughs> Ze współczesnej, ze śliwki nałęczowskiej mógłby odejść. No. No, co tu będziemy pokazywać? Czyszczenie, no.
Góry. Bo to jest, wiesz, o tak.
Mhm. Mhm. Okej, okej. Zadzwonimy.
Także ja tak sobie to przynajmniej tłumaczę.
Nie, a propos tej Jawy, wracając do tej Jawy, to mnie się ona bardzo podoba.
Ty, a ostatnio też widziałem jakiś nowy mi się motocykl wyświetlił jako marka, znaczy no w sumie mało co słyszę, na jakaś Vento, czy nie. Kurde, jak zobaczyłem i ceny tam
Chińskie jakieś. Tanie. Szosowy jakiś, czy coś?
taki, wiesz, to było coś w twoim stylu tego, co kupiłeś.
Weź sobie załóż porządną rękawiczkę, bo przecież w tym kondonie jak patrzę to... Jak to światu pokażemy? Takie klasyczne, rozumiem, tak?
Tak, taki klasyczny.
Tam masz pod tymi. O właśnie.
Taki klasyczny, ale ty, 500 pojemności i teraz widziałem jakąś promocję, zrobili 26 tysięcy.
Hmm? No, te chińskie są bardzo tanie.
A nie pamiętasz, jak się nazywał? Wy co?
Musiałbym poszukać, wiesz, w wyszukiwarce, bo tam go prześwietlałem.
No widzisz. No to Speeda 400 masz za też 24 500 czy 24 900, już nie wiem.
Ty, co to za rozmiar jest?
A tu w końcu, a tu nadal jest to marka angielska. No co prawda te motocykle są teraz produkowane w Indiach, ale tylko i wyłącznie zajęli się tym Hindusi we współpracy z Anglikami, no bo jest tam dosyć spory rynek, to po pierwsze, po drugie ogromny rynek, a po drugie no tańsza siła robocza, no nie ma co się oszukiwać.
Musiałbym poszukać go jak
Chociaż z drugiej strony nie pozwoliliby sobie na pewno na jakieś robienie dziadostwa. Także ja będę pierwszym chłopakiem z Polski, który będzie testował tego Triumpha Scramblera. Znaczy, może ktoś już go mieć na garażu, ale ja go tak przetestuję, że mój, że tak powiem, test będzie konkretny. Tam to będzie w pieprz, on ma jechać, dźwigać i no i tyle.
O, sorki.
O!
Wołk.
Wołga. W ogóle?
O, zobacz, wołk. Ja to jeszcze będę musiał, wiesz, sprawdzić tą membranę, czy ona jest tam, wiesz.
No myślałem, że ją weźmiesz ze sobą.
Przyszedł właściciel i co miałem wykręcać tego na szybko. Jeszcze by mnie złapali.
No i KTM zrobione. Trochę brudu jest. I niby płukanka.
A pędzel nowy.
A pędzel nowy. Paliwo jeszcze 95.
E5?
Jeszcze 5, 5%. Także człowieku, tu jest teraz ja kasuję razy 2 za to paliwo, bo 10 jest tańsze u mnie.
Ty, ale to... Ty, ale słuchaj, ty to na tym E10 to by się lepiej myło, bo to jeszcze jest
<laughs> Więcej alko.
więcej alkoholu.
Ale jest higroskopijny i w przypadku dostarczenia wody mogłoby być więcej wody. O, proszę, proszę.
Myślałem, że to magnes chwyci.
Rzuć sobie dyszę.
Myślałem, że to magnes chwyci.
No. I tak przebalowaliśmy całe czyszczenie gaźnika. Nic konkretnego nie mówiąc, ale o to tutaj w tym wszystkim chodzi, żeby jeździć, obserwować i czyścić.
Ty, jakieś są paproszki.
Trochę brudu jest, a wychuchałem miskę pięknie.
Zobacz, ty.
Nasze paliwo.
Keihin gotowy.
Ty, ale ja kiedyś miałem jeszcze KTM-a 350.
3, 2, 5.
<laughs> Nie, 350.
No. No był jakiś tam, no.
I tam dość, że miałem skarpetę, wiesz, w baku.
Też mam skarpetę, no.
Później miałem jeszcze dalej, jeszcze jeden miałem filtr. I jeszcze tam następny jest takim, co i tylko wchodzi ci takie siteczko drobne w wężyk.
Aha.
I chłopie, pomimo tego, pomimo jednego, drugiego, ten ostatni się zapierniczał i wtedy silnik nierówno pracował, gasnął i w ogóle się nie dało go odpalić.
Drugiego. No widzisz.
Także
Czyli trzeba czyścić wszystkie.
jeszcze gdzieś mam nawet ten filterek mały, także musiałem go poszukać.
I wymieniać.
A to było część wymienna i na zapas sobie kupowałem. No i nic, no i teraz skręcamy. Cofnij film, jak to było.
<laughs> Panie, kto to rozkręcał?
Poczekaj, musimy, gdzie jest ten cybancik, jest tutaj, o, to jest do tego.
No to.
I teraz tak, dwa uszka były w drugą stronę.
One się kręcą dookoła chyba, mi się wydaje. Tak czy nie?
A no, kręcą się w sumie.
No. Ale łóżka do tyłu.
O, mamy.
Może najpierw dyszę sobie pokręcić, co?
No właśnie, teraz tak zajrzałem i mówię, z czegoś tu brakuje.
Długa.
Kurde, patrz jak mi te palce wkurzają.
No masz takie karakanowe palce tam, to co zrobić. Są bardzo profesjonalne rękawiczki za dwie dychy z Actiona. Długa do dziury.
Do tej.
Tak. Tym elektrycznym śrubokrętem. Z czuciem. Nie za mocno.
Poczekaj, nie masz jakiegoś innego płaskiego, bo...
Mam. Ten na przykład. Może być, czy za duży będzie? Za duży chyba będzie. Pokręć nim trochę. Nie.
O, nie wejdzie.
Nie.
Dawaj wiertarkę, rozwiercimy. No to nic nakręci.
No nie ma, no kręć tamtym, no dobry jest.
Bo nie chcę, boję się, że on jest taki mały i nie chcę.
No ale to z czuciem go tam, nie? Nie musisz dopierdzielić, ważne, żeby go złapało. No i dobra, wystarczy. Następna.
Ta była tutaj.
Tak jest. Średnia obok tej.
Poczekaj, szósteczka to była.
Bo to jest gniazdo iglicy. Przepustnicy. To jest czuciem nie za mocno. I mała.
Mała była tutaj, o kurde, panie. Przy tych rękawiczkach to.
Chwyciło?
Mhm. To już mógłbyś sobie większym. Nasz tym masz. No i też nie, dobra, no i będzie. I teraz pływaczek. Pływaczek ze stworzeniem. Elegancia.
Elegancie.
Uszczeleczka wsadzona.
Fransia. Czy coś jeszcze tutaj idzie?
Nie.
Nie. Nie.
A co tu jest? Aha, tu były te wyciory. No na pewno.
Nie, no tak to musi.
Do dziupli chyba, nie?
No właśnie.
Nie, z boku ma iść. Na pewno tak? No tak, na pewno tak.
O.
O właśnie. No, musi być tak. I teraz tak, co? Szukam jakiejś śruby, tak? Dobra. No. Wracamy do ustawień, każda śruba inna. <laughs> Nie, żartuję, no tylko jedna jest nowoczesna, a reszta zostaje tak jak było. O, nie za mocno też. I tym płaskim popraw normalnie.
Nie wiem, czy jeszcze, wiesz, trzeba będzie założyć ten uchwyt do wężyków i nie wiem, z której strony, na którą śrubkę to pójdzie.
Czyli co, muszę po prostu wrócić do filmu.
No.
Teraz wężykowo. Wymiana śrubek.
Dobrze, dobrze, że sklep jest czynny o 10 ze śrubkami.
Sklep jest czynny. To jest całodobowy sklep. Tak jak u Ciebie. Także zapraszamy. Trochę drogo, ale z drugiej strony macie od ręki.
Śruby z 76 i wcześniej. Takich śrub, których teraz się już w sklepie nie kupi.
I mówisz to tutaj, tak?
No teraz już metodą, że tak powiem, prób i błędów.
Nie podbieraj mi, bo jeszcze gaźnika nie skręcę.
No i dobra. No, szybka wieczorna robota. 2 minutki wyczyszczone. <laughs> Dwie minuty. A to będzie tu chyba, nie?
Tak. Samo się układa.
Dobra.
O, to zobacz. Układa się już do spania.
Umęczyliśmy go, jest zmęczony. No dobra. No i tym miłym akcentem zakładamy ostatnią rułę. Z gracją wszystko. Montujemy, odpalamy. No i wiadomo, jeździmy, obserwujemy.
Jeździć, obserwować. To mi nie chce coś ten wężyk wziąć.
Wisiał tyle, że tak powiem, miesięcy, nikt go nie wpiął, to się pokurczył. No, dziękujemy za uwagę. Długi film, nudny, ale treściwy za to. No, jakbyście chcieli przeczyścić gaźnik Keihina, Keihin, tu rurka zatkana. O, jakiś prześwit jest.
Nie jest to prześwit.
To na ino czarna. To dzwońcie, piszcie, czyścimy ręcznie, we dwóch, jeden gaźnik. No, pozdrawiam i do zobaczenia.